Cześć! Witajcie na kanale Samochody Graczyka. Zbliża się rocznica zakończenia II wojny światowej. Z tej okazji odwiedziliśmy Mrągowo.
Deszcze niespokojne.
A tematem dzisiejszego wideo będzie T34. Na Gajosa nie wyglądam, ale też jest zajebiście. O, buja. Witamy Was w Muzeum Sprzętu Wojskowego w Mrągowie. A ze mną jest Gregory Cakaszwili.
Ja?
Da.
Czym wojnę wygrali, to ja nie wiem.
Pięknie prowadzi, co?
No zobacz, co znalazłem. Do konserwacji deski.
A często konserwujesz deskę w swoim czołgu?
Tak, klozetową.
Nie.
Wkładamy właśnie taką rurkę tutaj i petardę do środka i idziemy trzy czwórką, to było zrobione na jakiejś inscenizacji w Mazurolandii, w Kętrzynie, za Kętrzynem w Gierłoży. Dojeżdżamy czołgiem i pirotechnik robi taki wielkie boom. Kula ognia, normalnie fajnie.
Sławka zdążyliście poznać przy okazji filmu na kanale Samochody Graczyka Krazem. A dziś pozwolimy mu się pochwalić jego skromną kolekcją czołgów.
255.
3 sztuki, ale opowiemy tylko,
O jednym, dzisiaj o jednym, żeby nie było za dużo naraz. Czołg T34/85, powojenny, kaliber armaty 85 mm.
czyli ten najlepszy, bo te wojenne wcale nie były takie dobre.
Ale teraz są dużo droższe. Obsługa takiej 3/4 to byle traktorzysta, kawalerzysta był w stanie wsiąść i pojechać. Stalin mówił, że jedna śmierć to tragedia, a milion śmierci to już jest statystyka.
Ty, jakie to jest ciężkie.
To jest oryginalne. Do tego dolicz jeszcze wagę prochu. Łuska jest pusta, ale pocisk jest oryginalny. Ktoś kiedyś mnie się zapytał, kiedy kupujesz czołg. Ja mówię, nigdy czołgu nie kupuję, bo czołgi są za drogie i za mało ludzi można tym przewieźć. Muzeum czołgu nie ma wojskowy, no to pierwszym czołgiem był właśnie T55, następnym był T34 i później T72. Także w naszym muzeum jest przegląd czołgów od, tak jakby od II wojny do współczesności. No ale generalnie są trzy i na razie wystarczy.
To fantastyczna lekcja historii, zobaczyć całą kolekcję w jednym miejscu.
Oczy. Tak, zapraszam.
I na dodatek sprawne.
Prawne. Skrzynki pozamykam, bo ludzka ciekawość nie ma granic i zawsze, zawsze ludzie muszą zajrzeć, popatrzeć, ale zamknąć już nie ma komu. Ja jestem bardzo dumny z tego pojazdu z racji tego, że to jest tak naprawdę podwójna legenda. Jest to legenda czołgu drugowojennego i legenda filmu Czterej pancerni i pies. I ten egzemplarz pochodzi z łódzkiej filmówki i na potrzeby filmu był obspawany na kwadratowo i grał rolę czołgu niemieckiego. I stąd te błotniki, o które często ludzie pytają. Kadłub czołgu możemy podzielić na kilka przedziałów. W pierwszej części jest przedział mechanika kierowcy, z boku siedzi łącznościowiec, w pośrodku czołgu jest skład amunicji, tak jakby na podłodze, obsługa wieży i przedział silnika i transmisji. Pokrywy zaworów są zaraz pod płytą pancerną górną, a silnik stoi niemalże na podłodze czołgu. To, co wyróżnia silniki czołgowe, to podwójny system uruchamiania. Jest to system sprężonego powietrza i elektryczny. Tym rozrusznikiem jest rozrusznik elektryczny, a rozruchem awaryjnym możemy nazwać rozruch pneumatyczny z racji tego, że ten czołg nie był wyposażony w sprężarkę powietrza.
A to z butli się odbywało, czy?
Tak, pod nogami kierowcy mechanika jest butla.
Taka nieduża butla 5-kilogramowa, która jest nabita do ciśnienia 150 atmosfer i po otwarciu kranika na butli i zaworu uruchamiającego, gdzie sprężone powietrze do rozdzielacza. To jest naprawdę super rozwiązanie. Na silniku tam czołgowym mam taki fajny przekrój, łatwo to wytłumaczyć dla normalnego zjadacza chleba, jak to działa.
To może pójdźmy.
No to zapraszam.
Symbole bliskie żołnierskiemu sercu. Godło PRL.
To jest przekrój silnika akurat dokładnie z czołgu T-55. 5.5 ma niemalże identyczny silnik, tam drobnymi szczegółami się różni. Jak ktoś zna zasadę silnika benzynowego, układu zapłonowego na zasadzie aparatu zapłonowego, cewki i świec, to to działa na podobnej zasadzie. To się składa, tak jak wcześniej wspomniałem, z butli sprężonego powietrza, w której jest 150 atmosfer, później jest zawór redukcyjny, który redukuje ciśnienie ze 150 na 70-80 atmosfer i to jest rozdzielacz pneumatyczny. I tak jak w silniku benzynowym jest aparat zapłonowy i jest kopułka, gdzie na najwyższym miejscu jest przewód od świecy i tutaj podobnie. Dodajemy ciśnienie tak jakby w centralne miejsce rozdzielacza i rozdzielacz ma taką funkcję, żeby te zadane ciśnienie 70 czy 80 atmosfer rozdzielić na poszczególne cylindry. I rozdziela to w ten sposób, tak jak jest kolejność pracy silnika 12-cylindrowego. Kolejność pracy jest taka, że w tym momencie załóżmy szósty cylinder mamy w suwie pracy, czyli zawory mamy zamknięte. Dajemy ciśnienie poprzez zawór jednokierunkowy nad tłok i te ciśnienie powoduje to, że tłok wykonuje ruch do dołu. I jak tłok pójdzie do dołu, automatycznie wał korbowy nam się obróci. Obróci nam również rozdzielacz ciśnienia i rozdzielacz skieruje na następny cylinder, który powinien być w suwie pracy. Pchnie tłok do dołu i tak i chodzi.
Żeby to zrozumieć, to jest po prostu działanie strzykawki.
Tak.
Sprężasz powietrze, tłok idzie w dół i tyle.
Tak, to na takiej samej zasadzie.
Najprościej jak się da.
I to jest tak proste, że fenomenalne. Taka butla wystarczy na 3, 4, maksymalnie do 5 uruchomień dobrze, sprawnego silnika, niezapowietrzonego. Ten silnik w ogóle powstał na bazie silnika lotniczego, silnika benzynowego. Biuro projektowe poszukiwało silnika wysokoprężnego, który można byłoby napędzać czołgi, które ważą tam powiedzmy około 30 ton. Za bazę silnika czołgu T34 wzięli silnik lotniczy. Widziałem w Muzeum Lotnictwa w Krakowie. I silnik wizualnie jest bardzo podobny. Troszeczkę ma inne pokrywy zaworów, jest to jakiś tam system wtrysku benzyny, ale geneza silnika pochodzi z samolotu. Silnik jest...
To jakiś włoski, nie? To Fiat był czy coś takiego.
Nie wiem, wiesz, to co wszystko ruskie wymyślili, to przeważnie było tak, że albo u Niemca na strychu wynaleźli, albo wynaleźli u Amerykanina w piwnicy. To taka to była u nich tam zasada produkcji, konstrukcji wynalazczości. Pojemność takiego silnika to jest 38 800 cm3, czyli prawie 40 litrów. I tak naprawdę wygenerowanie mocy 500 czy 600 koni z takiej pojemności w dzisiejszych czasach to jest śmiech na sali.
A tutaj jest taki silnik, który nie jest przekrojem.
No to jest wielkie urządzenie.
Ale tu się można pochwalić, że mamy żuka z silnikiem czołgu. Nikt nie ma żuka z silnikiem czołgu.
To jest bimota.
Jakie znaczenie miał T34 dla zwycięstwa w wojnie?
T34, jeżeli chodzi o front wschodni, to podejrzewam, że to był taki młot do wbijania gwoździa w III Rzeszę.
Czyli miał jednak znaczny wkład w pokonanie Niemiec.
Czołg jak czołg, ale myślę, że te załogi, które poświęciły niejednokrotnie życie.
Ten jest produkcji 54 rok i tak naprawdę to jest już jeden z ostatnich modeli produkcyjnych i on już jest przystosowany do brodzenia.
Do podwodnego, tak. Belka tego typu jest przywiązywana do gąsienicy w poprzek i to służy jako wyciągarka, nie?
Tak.
On się unosi wtedy na tej belce i przetacza po niej.
No to kołek samowyciągacza jest po prawej stronie i on musi być takiej długości, jak jest szerokość czołgu. Działa to na takiej zasadzie, że przymocowuje się do gąsienic na tej samej wysokości pętle linowe, przez które przetyka się ten kołek. Włącza się bieg do przodu czy do tyłu, w zależności, w którą stronę chcemy wyjechać. I on tak jakby jak babcia z balkonikiem. Z przodu zakładasz, z tyłu wyjmujesz. Przekładasz te liny i kołek z przodu, podjeżdżasz o długość oporową gąsienic, wyjmujesz z tyłu i tak. Czy to na pewno nie jest. I w zależności od tego, na jaką głębokość zagrzęźniemy, to jest praca dosyć, dosyć żmudna i niechciana. No ale jest, jeżeli nie ma w pobliżu nikogo, kto by cię mógł wyciągnąć, to jest jedyna możliwość.
Ale dzięki temu, że ma stosunkowo szeroką gąsienicę, to on chyba tak się nie zapadał, bo ta masa 30 ton rozkłada się.
Cały pic polega na tym właśnie, żeby pojazd o dużej masie przemieścić po grząskim, nierównym terenie, to po to ma tę gąsienicę, żeby zmniejszyć jego nacisk jednostkowy na centymetr kwadratowy.
Jak myślisz, co jest największą zaletą tego czołgu?
Silnik wysokoprężny, prostota obsługi, łatwość napraw w warunkach polowych.
Ta prostota to tak w zasadzie wynika z tego, że to jest bardzo prymitywne urządzenie.
Dzięki temu było dosyć tanie, jeśli chodzi o koszty produkcji i dlatego można było wyprodukować tego dużo, dużo więcej niż wozów przeciwnika.
Tutaj napęd jest na
Tylną gwiazdę. Silnik jest wzdłuż, za silnikiem jest pięciobiegowa skrzynia biegów i na skrzyni biegów mamy dwa sprzęgła boczne i przekładnie napędowe. Główne koło talerzowe, które jest napędzane przez małe kółko zębate.
to małe kółko, które tu jest, napędza całą gąsienicę, tak?
To jest koło napędowe. Tak.
Czyli te kółeczka są luźne, one się tylko przetaczają według gąsienicy.
No. Tak, to są tylko koła nośne, które przenoszą ciężar, wagę pojazdu na gąsienicę, a gąsienica oddziałuje na grunt. I to, co jest bardzo charakterystycznym dźwiękiem jazdy czołgu T34, to jest jego takie te klekotanie. Często właśnie ludzie myślą, że to wychodzące, wysuwające się z gąsienicy, no taka jest legenda, legenda to jest legenda właśnie.
No, taka jest legenda.
Tu jest miejsce przyspawania dodatkowego takiego arkusza blachy, po którym mogą się przesuwać łby gąsienic. I jeśli sworzeń wysuwa się z gąsienicy, poprzez wybrzuszenie na tej blasze dopycha sworzeń z powrotem do gąsienicy. Ale to nie jest ten dźwięk, bo ten dźwięk to by się pokazywał nam raz na jakiś czas. A te klekotanie jest regularne. I to, co nam klekocze, to są rolki napędowe.
Każda rolka się obraca na tym sworzniu. Tymi rolkami zapieramy się w zęby gąsienicy i poprzez tą rolkę, rolka uderzając w ząb gąsienicy wywołuje ten dźwięk charakterystycznego klekotu.
O, no to się czegoś ciekawego dowiedzieliśmy.
To pytaj, ja ci będę mówił.
Super.
Dwa koła są napinające, 10 kół nośnych i dwa koła napędowe.
Takie rozwiązanie zajmuje kupę miejsca pewnie we wnętrzu, nie? W tej wannie, bo na drążku na pewno jest łatwiej to wykonać.
Tak, tylko że wtedy, jeżeli jest zawieszenie na drążkach skrętnych, mamy różne odległości pomiędzy kołami. Z racji tego konstrukcyjnie, że jeden drążek przechodzi obok drugiego i o grubość drążka musimy mieć przesunięty rząd kół z jednej strony względem drugiej. A tutaj nie ma tego z racji tego, że sprężyna jest w pionie i wahacz jest około półmetrowej długości. Produkcja T34 zaczęła się od początku lat 40. I była gdzieś, bynajmniej w Polsce, była realizowana do połowy lat 50. Były produkowane.
Gdzie to, łabędy czy co?
W Łabędach. Czwórki były jeszcze często wykorzystywane jako pojazdy do nauki jazdy i jako cele poligonowe. Także śmiało można powiedzieć, że do końca lat 90. to w polskiej armii można było je spotkać.
Czołg, który jest bardzo mocno wryty chyba w naszą świadomość, świadomość Polaka.
Przez tą świadomość to bardzo film zakotwiczył młodzieży w naszym wieku.
Patrzysz, co się dzieje w naszym otoczeniu, to oprócz pomników papieża Jana Pawła II, to chyba T34 jest najczęściej widzianym <laughs> pomnikiem w Polsce. Chociaż no, historia się zmienia teraz, tak?
Wiesz, ja myślę, że historia się zmienia, jest tam było jakieś tam odrusyfikowanie tak jakby naszych trawników i placów zabaw, ale 3/4 zawsze mi się wydaje będzie symbolem II wojny światowej z racji tego, że w niejednym rankingu wygrał na najlepszy czołg drugowojenny, no ale w wiadomości Polaków i tak zawsze będzie królował z racji Janka, z racji Gustlika i całej załogi i Szarika.
Dlaczego wyprodukowano w czasie wojny 55 tysięcy sztuk, a 42 tysiące Niemcy zniszczyli?
Bo dlatego, że mieli co niszczyć, bo było...
Ale mieli mniej czołgów. To nie dochodzimy do tej samej sytuacji, co dzisiaj widzimy w relacjach, że ilość, ilość, ilość.
Czy wiesz, ilość na pewno decydującą rolę odegrała.
Sami się zastanówcie.
Tak. <laughs> Idziemy do środka, to coś tam będzie ci łatwiej wytłumaczyć. Czekaj.
Nie było tak trudno. Zobaczymy teraz, jak Maciek wchodzi.
O nie, ja to nie chcę, bo jeszcze to na YouTube'a później sprzeda, że się wywaliłem. Ja sobie wezmę drabinkę, nie?
Gdzie nie musimy się martwić, że się coś pod nami wgniecie.
Tak, no ale też wolę uważać, żeby czegoś nie uszkodzić, bo ja jestem ciężki.
No właśnie, nie mówiliśmy. Pancerz jest z płyt spawanych, wieża jest odlewana, Pierwsze wieże były też spawane z płyt stalowych, w zależności od tego, z jakiej fabryki, bo i podwozia się różniły, i wieże się różniły, i były najpierw prymitywne, mniejsze, te były coraz... Ta jest już ostatni wypust, tak jakby największa. Ten czołg jest z ostatnich lat produkcji, przystosowany do brodzenia po dnie. Świadczy o tym kołnierz na jarzmie karabinu maszynowego, na jarzmie armaty i nawet wokół wylotu wentylatorów zakładało się specjalny pokrowiec, żeby woda się nie dostawała.
No.
Oczywiście włazy i cała transmisja była specjalnie zabezpieczana tymi mazidłami, smarami, tak żeby się woda nie przedostała do wnętrza. Stoję we włazie dowódcy. Specjalne jest do tego. O, trochę tu się zacięło. Przede mną siedzi celowniczy. Tak naprawdę w tej chwili nie mamy tutaj żadnych skrzynek amunicyjnych. Dno czołgu kończy się na tej pozycji. Tu jest kulisa instalacji elektrycznej do obsługi wieży i od tego momentu do samego dna powinny być skrzynki z amunicją. I wnętrze wieży też jest wypełnione pociskami.
Najwyższy czas zajrzeć do środka. Załoga do wozu.
Nie wiem, czy to jest moja średnica. Mieszczę się.
Są do biegów, do mechanizmów skrętu, gaz i hamulec. To są te rynny, o których mówiłem. W tych rynnach jedna, druga, tam dalej, każde koło, sprężynę tutaj we wnętrzu. To są pochwy, w których znajdują się wahacze. Tu jest blokada wieży. Tak, mamy wieżę odblokowaną. Jak do dołu się kręci. Zahamować tak naprawdę to trzeba delikatnie do góry, żeby wywołać.
Aha, no nie chcę tego ryzykować, żeby tam coś się...
Ale tak to mniej więcej działa.
Dobra.
A gdzie jest kierownica?
Kierownica jest taka prosta, prymitywna. Prawo, lewo, prawo, lewo. Trzeba mieć naprawdę sporo krzepy, żeby tym sterować. Tak proste i tak prymitywne, że aż tak naprawdę się nie chce tym jeździć. Ja szczerze mówiąc to nie wiem, jak oni tym czołgiem drugą wojnę wygrali.
Jeżeli nie odpalamy z butli, to odpalamy z rozrusznika. Jak to zrobić?
Bardzo prosto. Musimy dać zasilanie. Możemy sobie już wcześniej przygotować na tym grzebyku, ustawić wolne obroty. Naciskamy guziczek pompy podtłaczającej olej. O, słychać bzzz, pompka chodzi. Obserwujemy manometr. 5, 6, 7, 8, 9 atmosfer i rozrusznik. I pali na widok graczyka.
Jest tu piekielnie głośno!
Wiesz, od silnika nas nic nie oddziela. Oddziela nas tylko 3 mm grubości blacha i nic więcej. 80, 90 czy 100 stopni i niewiele mniej tu jest w przedziale załogi. Zgaszę go, on pięknie chodzi, ale nic nie słychać. W tej chwili jest przebieg 74 km po remoncie.
To jest dużo czy mało? Dla laika. 74 km w czołgu.
To wiesz, dla laika to, znaczy powiedzmy dla czołgu też nie jest to dużo, ale jeżeli mamy rozpatrywać żywotność czołgu takiego czy innego, czy innego pojazdu gąsienicowego, to w zależności od częstotliwości serwisów i dbania o ten sprzęt, to 3-4 tysiące kilometrów to już jest wszystko. To trzeba, pojazd się kwalifikuje do naprawy głównej i ewentualnie postawić na pomnik, których jest jeszcze dużo.
Czyli jazda takim czołgiem to jest naprawdę bardzo ekskluzywna sprawa i to nie jest dostępne dla każdego.
Nie no, to dla każdego, kto chce za jakieś tam pieniądze zapłacić, dlatego realizujemy takie przejażdżki, vouchery i to musi kosztować jakieś pieniądze z racji tego, że zakup takiego czołgu to jest bardzo duży wydatek, jego żywotność jest bardzo mała, a koszty eksploatacji są bardzo duże.
A, jeszcze jedno. To mnie zawsze ciekawiło. Właz ewakuacyjny. Ja sobie nie wyobrażam, żebym ja albo Maciek tam wyszedł. Ty jesteś szczupły, ale chyba to jest też niewykonalne.
Wiesz co, ja myślę, że to... O mi, tu trzeba było najpierw posprzątać i później można się było w nim pochwalić, ale ja myślę, że w stanie zagrożenia, jakbyś miał tu ogień, to byś kurde razem z Maćkiem obaj jednocześnie przez ten właz wyszli.
Zostawiam wam to do własnej oceny, ale wiemy, jak uciec, <laughs> wiemy, jak obrócić działem, a jak skręcić.
Wiesz co, mechanizm skrętu jest tu tak prymitywny, że nie ma prostszego. Silnik, skrzynia biegów, pomiędzy silnikiem a skrzynią biegów jest sprzęgło główne do włączania biegów i jak sprzęgło główne puścimy, to pojazd nam już jedzie, ale żeby skręcić, to musimy coś rozłączyć, żeby była różnica w prędkości gąsienic. I to realizujemy przez to, załóżmy chcemy skręcić w prawą stronę. Ciągniemy drążek do siebie w takie powiedzmy położenie i w tym momencie, w takim położeniu drążka prawa gąsienica nie jest napędzana. Napędzana jest tylko gąsienica lewa. I w instrukcji jazdy czołgiem T34 jest tak napisane, że jak chcemy skręcić, to ciągniemy drążek do siebie i w tym momencie dodajemy gazu, żeby tak jakby nadać większą prędkość gąsienicy przeciwnej do skrętu. Czyli ciągniemy do siebie, dodajemy gazu i jeżeli jest to miękkie podłoże, to skręcimy szybciej, jeżeli to będzie podłoże bardziej twarde, to będziemy realizować skręt po większym łuku. Jeżeli chcemy skręt zacieśnić, ciągniemy to często dwoma rękami i w tym momencie, jak mamy tą dźwignię do takiej pozycji zaciągniętą, to hamujemy bęben prawej gąsienicy i równocześnie możemy dodawać gazu i wtedy prawą gąsienicę, nie dosyć, że mamy rozłączony jej napęd, to jeszcze ją przyhamowujemy, a dodając gazu napędzamy bardziej gąsienicę lewą i wtedy skręcamy.
Nie da się tym driftować.
Wiesz co, nigdy nie próbowałem, ale raczej ja tego nie widzę. Jest tak toporny pojazd do jazdy i trudny w prowadzeniu fizycznie. Fizycznie jest wyczerpujący mocno.
Może się przejedziemy kawałek? Dasz się namówić na jazdę T34?
Wiesz, mnie tam namawiać to nie trzeba, to ja już...
To jest jedyna szansa, żeby Rudym przejechał się Rudym.
Rudy. O.
Rudy jedzie rudym.
Jedziemy?
Jedziemy, jasne, że tak.
No to jedziemy, no. MZN-ka, rozrusznik, bieg i do przodu.
Ale czad. Ależ piękna historia.
Zrobiłem 1,5 kilometra i już mam dość.
Słuchaj, a te filmowe czołgi jeszcze ocalały, co kręcili czterej pancerni?
Wiesz co, dwa czołgi na pewno są w Muzeum Broni Pancernej w Poznaniu. Ja osobiście je tam widziałem. Jeden z nich ma wyciętą ćwiartkę z przodu, a drugi ma duże braki w wieży. I tak to są, można je obejrzeć. Naprawdę fajne muzeum tam zrobione jest teraz, w nowym miejscu na Ławicy, na lotnisku.
Słuchaj, pojeździliśmy T34. Udało nam się, w zasadzie tobie, go cudownie ubrudzić. W ogóle powiedz mi, skąd pomysł na zbieranie czołgów?
Nie,
Masz 3 czołgi, a w zasadzie 4.
Bo ten, który mi pokazałeś, to jest czołg, od którego zaczęło się twoje zbieractwo czołgowe.
Zaczęła się cała historyjka. Znaczy wiesz co, po części to może nieświadomie, bo tak naprawdę to mi mama to jakiś czas temu powiedziała.
Taka fajna zabaweczka.
Historia była taka, że kiedyś była moda na ruskie zabawki, bo polskich nie było. I wiele rzeczy się kupowało od ruskich na rynku, albo w normalnych sklepach, blaszane, plastikowe. Rodzice mi taki czołg jako zabaweczkę kupili. W formie żartu powiedziałem, że jak będę duży, to będę miał kiedyś taki. No i proszę bardzo. T55.
5 piątka to jest chyba twój ulubiony czołg, nie?
Tak, i mając w perspektywie 3 do obsługi, do jazdy, to mi się wydaje, że czwórka jest legendą, to nie podlega żadnej dyskusji, ale do jazdy wydaje mi się, że 5 piątka jest najbardziej precyzyjnym, przewidywalnym czołgiem do prowadzenia.
Dziś dzięki Sławkowi i jego kolekcji czołgów z polskiego wojska spełniłem swoje dziecięce, a także dorosłe marzenie, pojeździłem czołgiem T34. Przede mną kolejna wycieczka, przejażdżka T55. Jeżeli wy chcielibyście,
Sławek, Sławek, czy ja też mógłbym się przejechać tym czołgiem?
Jak wszyscy, to wszyscy, babcia też.
Trzymam cię za słowo, w jaki sposób to mogą zrobić?
Będzie konkurs, o którym powie Tomek.
Okej.
oprócz Macieja, który ma olbrzymią ochotę przejechać się T55, także wy macie szansę przejechać się tym czołgiem razem ze Sławkiem. Możecie wygrać w konkursie, który załatwił wam Graczyk, przejażdżkę tym wspaniałym czołgiem. Możecie wygrać voucher rodzinny, żeby przejechać się w kilka osób czołgiem T55. Voucher o wartości?
1000 zł.
Oprócz vouchera na przejażdżkę będziecie mogli zwiedzić to wspaniałe Muzeum Sprzętu Wojskowego w Mrągowie razem ze Sławkiem, któremu będziecie mogli zawracać głowę i truć w różnych ciekawych sprzętach, nie tylko wojskowych, bo są tu też i samochody policyjne i strażackie, najróżniejsze, przez kilkadziesiąt minut.
Tak jest.
A to jest po prostu już niewycenialne, takie VIP-owskie zwiedzanie Muzeum Sprzętu Wojskowego. A konkurs jest bardzo prosty. Musicie oznaczyć Muzeum Sprzętu Wojskowego w Mrągowie na Facebooku i udostępnić film z Facebooka Samochody Graczyka, bądź z YouTube'a, bądź z Instagrama na swoim profilu facebookowym, instagramowym, no w ogóle w mediach społecznościowych. Następnie w komentarzu na Instagramie albo na Facebooku Samochody Graczyka musicie napisać, dlaczego właśnie wy jesteście godni przejażdżki czołgiem i dlaczego właśnie wy zasługujecie na ten voucher. Z racji tego, że to ja wymyśliłem ten konkurs, a Sławek ufundował nagrodę, jury jest samozwańcze i składa się z mojej osoby, osoby pana Macieja i pana Sławka, a tak naprawdę to i tak ja podejmę decyzję, kto z was wygra ten voucher. W konkursie możecie brać udział od dziś, czyli od momentu emisji tego filmu do końca maja. 1 czerwca, czyli w Dzień Dziecka, na profilu instagramowym i Samochody Graczyka na Facebooku ogłoszę, kto został szczęśliwcem i kto będzie mógł się przejechać tą pancerną puszką.
Dookoła las.
Czy to jawa, czy sen? Co ci przypomina?
Voucher będziecie mogli wykorzystać w terminie wakacyjnym, czyli od dnia rozpoczęcia wakacji do 1 września. Jest to bardzo atrakcyjny termin, gdyż możecie przyjechać na przykład na piknik country do Mrągowa i przy okazji zwiedzić muzeum i pojeździć czołgiem. Termin jest do ustalenia na telefon, ale osoba, która wygra voucher, zostanie o tym wszystkim poinformowana już w rozmowie prywatnej.
Tak jest. Tak, zapraszamy. Przejażdżka będzie po poligonie wojskowym, aż się wszyscy osmarkają.
I tak kończymy dzisiejsze wideo, w którym nie opowiadaliśmy o samochodach Graczyka, opowiadaliśmy o wspaniałych czołgach Sławka. O czołgu, który jest legendą i czołgu, który...
Tomek, a słuchaj, a weźmiesz mnie na tą przejażdżkę, tym T55?
No przecież ci już Sławek obiecał, dobra.
Okej.
Nie chce mi się już gadać, to wszystko, nara!
Hej.